I suppose I too should exercise more.
Dalej. No tak, na dach jeszcze, no błagam cię.
Break something, the idiot.
Gdzie jest? Jezu, mamy dostać się na drugą stronę miasta, ale nie ma tu typa, który... A, jest. Dobra, nie zauważyłem. Mhm, co to było? Mhm. Dobre, dobre, dobre. Dobre, co? Dobra, przewoź nas szybko, nie mam czasu. Idziemy po klucze chyba, tak? To dalej. No, lecimy.
Well, I'll be.
<laughs> Możecie odejść? Dobra, poszli.
What would make a man?
Ech, kurde. Dalej. Coś za murem, tak? To już chodzę na górę. Nie! O, dobrze.
You shouldn't be up here.
Jak nie powinno być? Co ty gadasz? O! <laughs> Dobre to było. No i lekarstwa nie mam, no co za... Aha, tu mamy medykale, oczywiście, no zgadza. No co to jest takie standardowe? Nie! Ja, no super. Aha, fajnie, typ nasz. Mhm. Lekarstwo. Ciekawe jakie. Jeszcze wszedłem tutaj gdzie? O, tutaj szybko. No. Co, wejdą? Nie wejdą.
Tutaj, tutaj.
Have you been drinking?
No i widzą mnie. No to Kurwie się na to zaraz.
Those fancy leeches must have taken too much blood.
No jak jest niedostępny? Co mnie to interesuje? Ja tu spieprzam. Ty mówisz, że niedostępny. Nie, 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 no dobrze. I teraz do tego medyka, co tam był. No nie, spieprzajcie. No wy też, kurno. Wyjazd. Gdzie ten medyk jest? Po ludziach chodzisz, nie widzę co. Jestem anonimowy, mam w dupie nawet jak mnie teraz patrzą na mnie, to dobra. Lekarstwo, max. Mogę torbę kupić sobie, no, czy jest lekarstwo, ale już dobra, dobra, gdzie mamy cel?
Come, good people.
Nie, już myślałem, że tutaj.
Uzat bakayım şunu bana.
Przejdziemy tędy.
Şunu bana.
No, do kryjówki templariuszy, tak jak... Co jak dam do kryjówki asasynów, tak. Mam nadzieję, że są klucze, oby. Po co mi ten zmysł orła cały czas mi gada? Gdzie, gdzie, gdzie? Tu? Pokazywało mi. Znaczy myślałem, że tam, bo... Dobra. Gromadź klucze dla Masjafu i dostarcz do Masjafu i dostarcz ją Ahmedowi, aby uratować sobie. Uratuj sobie, zanim poziom jej zdrowia spadnie poniżej 50%. Aha, czyli już będą nakurwiać chyba. No już kurde, to tam będziemy mogli wchodzić do Masjafu. Znajdź. Okej. To biegniemy. Już tu ponad godzinę 20 nagrywam. To pewnie jest teraz nowy filmik najprawdopodobniej, ale ja już serię taką gram. Oj, fajna winda, tak na początek tutaj.
Aj, nie mam spadochronu. Właśnie, chwila. Nasza kryjówka jest tam. I za tą kryjówką, o właśnie, powinien być kowal, jak widzicie. Tu mamy durability, czyli zniszczenie naszego pancerza i tak dalej. Zobaczymy sobie, naprawiamy wszystko. A mamy coś, jakieś zbroje nowe? No pierśnik. Oj tam, oj tam. W sumie może byśmy jednak kupili coś. Coś? Nie, dobra. I znów winda. A nie, użyta była już, no trudno. W takim razie. O, czyli to już tutaj nasi asasyni. Tak, już mówiłem asasyni chyba. Potrzebuję waszego wsparcia.
Mentor?
No, nasz pierwszy typ, znaczy nasz rekrut chyba.
Now should be a time for remembrance and mourning, I know. But our enemies do not permit us that luxury. Yusuf thought highly of you, assassin, and I find no reason to second-guess this judgment. Do you have it in your heart to lead these men and women, and to maintain the dignity of our order, as Yusuf did with such passion?
It would be an honor.
Bene, I am glad. Our enemy is close. Take positions around the tower, and wait for my command.
Ahmedem i dokonaj wymiany. No więc ja nie wiem, jak to będzie, ale chciałeś do tej biblioteki chyba Altaira się udać, a teraz tak nagle klucze oddajesz za wymianę, no. No nie wiem, jak ty to widzisz, ale okej. Co, i tędy wchodzimy chyba, nie? Damy radę? Ej, no. Boże, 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 ludzie. What the fuck? Tu. Kto to jest? Boże, nie. Chciałem swojego asasyna zaatakować. Tutaj, na tej wieży, takiej skromnej? No, na tym przejściu, no dobra.
Where is she?
I admire you, Ezio, but your bloodlust makes it hard to call you a friend.
Bloodlust. A strange insult from the man who ordered an attack on his own nephew.
He was to be kidnapped, Ezio, not killed.
I see. Kidnapped by the Byzantines so that his uncle could rescue him and be heralded a hero.
More or less. Now, the keys.
First, the girl.
She's all yours.
Sophia!
Tell your men to back off. She's all yours.
I ją zrzucą pewnie. Cwaniak obmyślił, żebyśmy go nie gonili jak coś. Wejdź na wieżę i uratuj Sofię tutaj, ta. O kurna, 1,5 minuty. O, shit. Damy radę? Musimy. No, a ja jest sprawny, to myślę, że da radę. Chodź, chodź. Ciekawe, czy ją zrzucą, czy nie, bo tam jeszcze jest chyba typ, tak? No już prawie doszliśmy na szczyt. Tak, dobrze mówię? No, już niedaleko. To nigdy nie wiadomo, czy to Sofia jest. No, mówiłem.
Dannazione!
Teşekkürler efendim. Çok teşekkürler.
Kurw. Dostań się na podwórze, skacząc na spadochronie. A mam? Mam. Dobra. Nie miałem ostatnio. No już, już. I'm so close. Mam cię.
Are you hurt?
Not hurt, but very confused.
I did not mean to drag you into this. I'm sorry.
<laughs> You're not responsible for the actions of other men.
All this will be over soon, but I need to recover what they have taken.
I do not understand what is happening, Ezio. Who are these men?
Run!
No, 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 dzieje się nieźle. Już tutaj 1,5 godziny gram. Nieźle się fabuła potoczyła, szczerze mówiąc.
Ahmed ucieka z miasta, unosząc 5 kluczy do Masjafu. Pochwyć go, zanim zdoła ubiec. Zabij 20 strażników. Czy go pojmiemy, czy nie? Czy może on dojdzie do Masjafu i tam będzie rozgrywana już mianowicie walka, to nie wiem.
We are close. Keep steady.
O!
Well, well, you have come to see me off.
Ładny. Co? Walczymy? O kurde, ile ich jest. No dobrze, no rozumiem, ale jak do mnie strzelają... Pierwszej się tu. Kurde, trudne. Nie dam rady. Może tutaj, o. Jezu. Nie, nie, o dobrze. Ty się wpieprzaj przegrane, my drudzy. O, kamień jest. To dawaj go. Na dwóch przeciwników to nie tak łatwo. O, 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 o. No, gin. Chcieliście się rozpieprzył. Jest! No, super. Wycentrowało nam w sumie.
Hold on! Hang on, Sophia!
Look out!
O Boże. O Boże.
Ezio!
O nie, i znowu to?
Help!
Your time has come, assassin. No!
Help!
Czemu?
Are you hurt, Sophia?
What the fuck, jakie fajne.
I don't think so.
Hold on!
Kogo ja mam zabić?
Obviously.
Jej, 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 ja mam ją...
Oh no!
Jak ja mam ją chronić? Aha, to są strażnicy jacyś chyba i dlatego mam zabić. O Jezu. Ale lata jacyś.
Va bene! I am all right.
No, mam nadzieję.
Soldiers, up ahead!
Oj.
I see them.
Oj, chyba nie jesteś. No, zabij go. Ezio, no. Teraz. Sam masz mało życia, weź tą pota. Że tak powiem. Boże, nie, to jest fajne. Oj, nie. Dobrze, pojechali sobie tamtędy. Oho, i teraz sobie musimy operować. Żeby nas tu... O. Tak się obić o kamień.
Forgive me!
Sophia, you must be careful!
I know, I know.
Steel yourself, Sophia!
No.
More soldiers!
Ale my ich zabijemy, nie? Ezio, dasz radę? Tego, o, jakby wpieprzył ten pierwszy.
O, teraz zrób. Rzucać wrogami. Już przesada trochę. Dobra, mamy ochronić czy zabić tego Amena? O, jest, jedzie.
Faster!
Giń. Następnego, Ezio. Kurde, kurde, szybcy są. Oj. Nie ogarnąłem teraz. O, następny. No, fajna opcja w sumie. Bardzo fajny obrót spraw.
Out of the road!
What are you doing?
Kto? Sofia czy ten Ahmed?
Keeping us on track.
Trzymam się drogi. Ta, no normalnie super jeździsz. Ciągle skręcasz, tylko żeby mnie biło. Mhm.
Oh my! Please move!
Oj, już tutaj tak robię. I tutaj. O, cholera. Wow.
Your determination would be charming if it was not so infuriating.
Śmieszne. Dobra, dobra. Już tam nie gadaj tak. My tu mamy zabijać. No. Kurde, no ja chcę tego Ahmeda czy jak on... Co, strzelali do nas? W sumie? Nie do niej, ale do... Oni do niej strzelają. O, wyś skur...
Help me, Ezio!
Ta, help me. Ty mi pomóż, kurde. Gadamy. Dobra, przynajmniej poty.
Incompetent children! Where did you learn to fight?
No. Tu się zaczyna już robić trudno. Szybcy są. Dobra, następny. Tam strzelcy jeszcze w bokach.
That hurt!
No zabiłem 20. Dobra, no staram się jak mogę, no co. Ten to wyrwał dzidę. Czy strzeli jeszcze? A, nie. Dobra, punkt kontrolny. Git.
Ezio, look!
Co? Gdzie? Co się stało?
You have been a thorn in my side long enough, son.
Au.
Whoa! Go, Ezio, I'm fine!
Mhm. Kat, kat, kat. A, puścił się.
Skoczysz? O, ty hardkorze. Uuu. Przytrzymaj. No to przytrzymaj. O. No. Fajne. Dobre, dobre, to jest fajne. To mi się podoba. Walka w powietrzu. To było niezłe. Wow, ale go jak go trzepnie o tą ziemię. Oj, ja też. No, w sumie go tak ciągał, no to nie ma co się dziwić. <laughs>
So what now, Ezio? How does this end?
I am wondering that myself.
Oj, oj. Oj, oj.